Reprezentacje Rosji i Szwecji zmierzą się w finale Mistrzostw Europy juniorek do lat siedemnastu w piłce ręcznej. Niezwykle wyrównane i emocjonujące spotkanie obejrzeli kibice w starciu Dunek i Szwedek. Oba zespoły grały na bardzo wysokim poziomie.
Under the final, it was very nervous and it was
Uh, exciting because uh, Denmark has never lose, lost a game before, and uh, yes, and we beat them.
yeah, yeah. Yeah. Yay!
<laughs>
<laughs> And uh, after the fi- uh, semi-final, we it was uh, yeah, it, yeah, it, it yeah, I cannot <laughs> describe it.
Amazing, amazing feeling.
It was awesome.
And, uh, oh, and the whole team were here totally crazy.
<laughs> Yes.
Drugie spotkanie miało jednostronny przebieg. Głównie faworytki do złota Rosjanki nie miały problemów z pokonaniem Portugalek. Ostatecznie Rosja pewnie wygrała trzydzieści pięć do dwudziestu trzech.
Приехали, приехали, естественно, за победой. И кроме первого места ни о чем не думали.
Przyjechaliśmy po to, by wygrać, obronić tytuł mistrzowski. Z gry na gry zespół jest coraz lepszy i rzeczywiście gra coraz bardziej skutecznie w obronie.
Вот. Но по ходу просто от игры к игре как бы команда.
Decydujące spotkania Mistrzostw Europy odbędą się w niedzielę. O złoto Rosja zagra ze Szwecją, a Portugalia powalczy z Danią o brązowy medal.
Uh, we lost against them when uh, when we played in the in the group, but uh, we are ready to meet them again and uh, beat them.
Przegrałyśmy z Rosjankami w grupie, ale jesteśmy gotowe wygrać z nimi w finale.
And beat them. We want revenge.
Yeah, revenge.
<laughs> Yeah.